A tutaj przed nami jeszcze jest robot Pepper, z którym będziecie mogli porozmawiać, przywitać się, pożartować. O, powit- o, widzicie, zareagował na moje słowa, z tego wynika, że rozumie.
Robot Pepper, plamy na słońcu, planetarium i rakieta, która może pędzić z prędkością nawet do dwóch tysięcy kilometrów na godzinę. To wszystko mogli zobaczyć uczniowie Szkoły Podstawowej numer jeden w Słupcy podczas organizowanego tu Festiwalu Nauki Bądź jak naukowiec.
Chciałabym podziękować serdecznie organowi prowadzącemu i Wyższej Szkole Kadr Menedżerskich w Koninie za to, że to właśnie dzisiaj u nas odbywa się to wydarzenie, które idealnie wpisuje się w obchody stulecia szkoły, które przypadają właśnie w tym roku. Jak powiedział Paulo Coelho, e, nauka to przede wszystkim doświadczanie i działanie. I dzisiaj, dzisiaj nasi uczniowie mają okazję uczestniczyć w wielu ciekawych rzeczach i doświadczać wielu rzeczy. Planetarium, obserwatorium, roboty i wiele, wiele innych atrakcji na nich czeka. Więc myślę, że to będzie okazją do nauki poprzez zabawę i życzę wszystkim, aby ten dzień upływał właśnie w atmosferze zabawy, doświadczania i żeby te wrażenia pozostały na długie lata.
W uroczystym otwarciu festiwalu uczestniczyli pełniący obowiązki burmistrza Słupcy Jacek Szczap oraz Mariusz Król, kierownik referatu oświaty Słupeckiego Urzędu Miasta.
Najważniejsze to jest to, że można się też uczyć, bawiąc się, i tutaj możemy to zaobserwować, z jakim entuzjazmem wszyscy uczniowie podchodzą do tych wszystkich elementów, które dzisiaj możemy tu zaobserwować z ciekawością, z takimi przemyśleniami. To też jest bardzo ważne, bo nie zawsze typowa książka zachęca ucznia, natomiast te obrazy są czytelne. Widać, widać w nich entuzjazm i zainteresowanie i chęć zobaczenia, jak coś działa, jak wygląda, i dzięki temu poznają lepiej, jak ten świat wokół nich funkcjonuje.
Cieszymy się, że ten festiwal trafił właśnie do nas, do Słupcy. Wiem, że w tym festiwalu uczestniczyć będzie również druga z naszych szkół podstawowych, która, która jest na terenie miasta Słupcy, co nas też bardzo cieszy. Chcemy, aby odbiór tego festiwalu dzisiejszego był jak najbardziej szeroko przyswojony przez wszystkich uczniów obydwu naszych szkół. Wiemy też, że po sąsiedzku przyjdą uczniowie Liceum Ogólnokształcącego w Słupcy. Cieszy nas, cieszy nas współpraca nie po raz pierwszy z Wyższą Szkołą Kadr Menadżerskich w Koninie. Myślę, że w przyszłości również tę współpracę będziemy kontynuowali.
Tak, do przodu trzeba go popchnąć. Zamykamy osłonkę lekko. Kluczyk przekręcamy w drugą stronę. No i ten przycisk będziemy wciskać. Trzy, dwa, jeden.
Cykl edukacyjny pod nazwą Festiwal Nauki Bądź jak naukowiec organizowany jest przez Wyższą Szkołę Kadr Menedżerskich w Koninie, a współfinansowany przez Ministerstwo Nauki i Szkolnictwa Wyższego.
Staramy się w całym kraju zafunkcjonować. Chcemy pokazać młodzieży i dzieciom to, czym zajmują się naukowcy, to, co jest fantastyczne. Chcemy również potem promować te osiągnięcia. Są również wykładowcy, że tak się wyrażę, z wysokiej półki, którzy starają się przybliżyć różne rzeczy: astronomię, filozofię, psychologię.
Naukowcy odwiedzili już Konin i Słupcę, a niedługo zawitają do Lipki, Złotowa, Chełma, Świdnika, Bilczy, Bodzentyna, Bielin i Daleszyc.